Ej, wiem, Karol! Wiem, Karol! Mam lepszy pomysł! Tylko mówię, to było... Dobra. Ej, ty stoisz tak blisko i w ogóle i mówisz o tym?
A ty czekaj, bo ty nie mogłaś oddychać?
No, ciężko się oddycha. Ty mówisz bla, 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 a ja tak chodzę, taki, chodzi taki.
Taki ładny.
Taki, że wiesz, nikt nie wie, o co chodzi, nie?
Mam dla was przykrą wiadomość. Dzisiaj nie będzie Zuzi, dlatego na zastępstwo jestem ja właśnie, żeby przekazać wam tą wiadomość. Zuzia umarła w wypadku, stała się naprawdę przykra rzecz. I co jeszcze miałbym jeszcze robić?
Ja tak się śmiałam. Dlaczego imprezy w kosmosie nie wypalają? Bo nie ma atmosfery.
Łuki, łuki, łuki.
Filmem tygodnia nie jest film, tylko serial. American Horror Story! Kurwa, zepsułam worek. A można dać na film tygodnia serial?
Można nie zrobić panierki?
Ulubieńcem tygodnia jest Cookie Chris. Piosenką tygodnia jest ta, którą usłyszycie.
Zuzia, już coś wymyśliłaś?
Właśnie nie. Kurwa, nic mi w ogóle do głowy nie przychodzi. Ten odcinek będzie taki dziwny.
Można nie zrobić panierki? <laughs> Jejku, ale w ogóle ten obiektyw tak, tak przybliża sam w sobie, nie?
No, bo to jest 50. No już tak blisko jest.
Naprawdę. Przez to jeszcze bardziej widać trzęsienia mojej łapy.
W dupie to mam. Nie wiem, co nagrać. Głupi będzie to. Nic w ogóle nie wiem. Głupi dzień.